Agent G P T samodzielnie grający w gry to widok budzący ciekawość. Często pytacie mnie pod shortami, jak włączyć tę opcję. W tym filmie pokażę Wam, jak to zrobić i zaprezentuję kilka przykładów od poproszenia o przygotowanie danych przez autonomiczne granie, aż do stworzenia przez agenta gry, którą samodzielnie opublikuje i udostępni nam do niej link. Warunkiem, który na ten moment trzeba spełnić, aby móc używać trybu agenta, jest posiadanie G P T w wersji plus lub wyższej. Sam posiadam właśnie pakiet plus i chociaż limit użyć agenta nie zawsze wystarcza mi na cały miesiąc, to pozwala już trochę poeksperymentować, czego efekty możecie zaobserwować w moich shortach. Aby skorzystać z trybu agenta, należy nacisnąć plus obok pola promptu i wybrać tę opcję. G P T podpowiada nam od razu, w jaki sposób możemy go użyć. Zazwyczaj się tym nie sugeruję, ale spróbujmy na rozgrzewkę sprawdzić jedną z propozycji w nieco zmodyfikowanej wersji. Poprośmy go, aby przygotował w Google Maps listę sklepów stacjonarnych w Warszawie, w których możemy kupić R T X pięć tysięcy dziewięćdziesiąt. Agent przystąpił do analizy i jak widzimy, pojawiają się loga różnych popularnych sieci sklepów. Po dłuższej chwili przeszedł do map Google'a i próbował dodać lokalizację. Niestety, pomimo tego, że analogiczny przykład był jednym z listy jego sugestii, to okazało się, że do wykonania tego zadania potrzebowałby konta Google. Nie sugerował, że sam takie stworzy, a nieroztropnym byłoby logowanie się na własne na jego ekranie, więc postanowiłem, że pozostanę przy wyniku w postaci listy punktów. Przejdźmy teraz do czegoś bardziej rozrywkowego. Poprośmy agenta, aby rozegrał partię w Monopoly. Jak możecie zauważyć, w prompcie zaznaczam, że agent ma akceptować wymagane pliki cookies, jeśli będzie taka potrzeba. Przyczyną tego jest fakt, że po wyskoczeniu komunikatu o ciasteczkach agent czasami pyta, jaką chcemy podjąć decyzję. Taka sytuacja zaburza tempo jego prac, ale co czasami ważniejsze, z tego co zauważyłem, każda odpowiedź na tego typu pytanie zabiera jedno użycie z naszej puli. Przewidując potencjalne pytania i definiując oczekiwane w ich przypadku zachowania w ramach pierwszego promptu, możemy zaoszczędzić sporo czasu i użyć. Procesując moje zapytanie, agent na początku szukał odpowiedniej strony z grą. Kiedy znalazł taką, która go satysfakcjonowała, rozpoczął rozgrywkę. Pechowo dla nas po powiększeniu przez niego planszy straciliśmy podgląd kwoty posiadanej przez przeciwnika, ale G P T może grać bezproblemowo dalej. Jak widać, radzi sobie dobrze z rzutami kośćmi, kupowaniem nieruchomości czy handlem. Grał tak niemalże pół godziny, niestety z powodu jakiegoś wewnętrznego limitu przerwał rozgrywkę, zanim się zakończyła. Agent prawdopodobnie póki co radzi sobie najlepiej z tytułami niewymagającymi refleksu, na przykład z saperem. Chociaż i w tego typu grach potrafi się pomylić. Z drugiej strony, jeśli go o to poprosimy, będzie próbował swoich sił także w bardziej dynamicznych produkcjach. Niestety brak płynnego podglądu jest wtedy bardziej uciążliwy. Innym ciekawym zastosowaniem agenta jest tworzenie przez niego gier, które sam może dla nas opublikować. Poprosiłem go o przygotowanie webowego klona Candy Crush Sagi. Po zakończeniu pracy G P T ma wysłać nam link do gry. Na początku szukał gotowego projektu. Nie jestem pewien, czy planował użyć go w całości, czy lekko się nim inspirować, więc jeśli tworzona gra miałaby być monetyzowana, prawdopodobnie trzeba by było sprawdzić, czy nie skopiował kodu chronionego prawami autorskimi. Później zabrał się za szukanie hostingu. Zainteresował się stroną Tiny Host, po czym przeszedł do tworzenia gry. Zaczął pracę od kształtów. Nie minęło wiele czasu, a miał już gotową całą grę i chciał ją opublikować. Z racji tego, że z Tiny Hostem coś mu nie wyszło, zaczął szukać innych hostingów.
Trafił na H T M L Save, po czym zapytał mnie, czy chcę potwierdzić publikację. Niestety dopiero po mojej zgodzie zauważył, że musiałby mieć tam konto, więc zaczął szukać innej strony. Zdecydował się na page dropa, ponownie poprosił mnie o potwierdzenie i prawdopodobnie ostatnim zapytaniem z mojego limitu wygenerował link do gry. Przed przekazaniem mi go postanowił, że ją sprawdzi i okazało się, że nie działa. Po chwili analizy wrzucił na page dropa już poprawioną wersję kodu i wysłał mi adres gry. Teraz możecie obserwować, jak działa jego produkcja. Nie jest to najlepsza wersja Candy Crusha, w którą grałem, ale jak na jeden prompt i niemalże w pełni automatyczną publikację, myślę, że poszło mu nie najgorzej. Gdyby dłużej popromptować, pewnie można by było uzyskać coś ambitniejszego. I to by było na tyle co do podstawowego używania agenta. Dajcie znać w komentarzach, czy z niego już korzystaliście, a jeśli tak, to czy były to operacje podobne do tych z filmu, czy wykorzystujecie go na jeszcze inne sposoby. Przy okazji zapraszam Was do obejrzenia mojego poprzedniego filmu, w którym stworzyłem własnego GeoGuessera z trybem przeciwko A I. Jeśli materiał Wam się spodobał, będę wdzięczny za zostawienie polubienia i subskrypcji. A póki co dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!